Siema! Z tej strony Retur, a dzisiaj mamy kolejny odcinek, a dzisiaj wyjście ósme. Nie siódme, nie dziewiąte, ponieważ sześć bało się siódemki. Każdy zna tą historię.
A ja chcę dziewiąte.
<laughs> Słuchaj, 6 i 9 nigdy nie łączysz, bo to źle później wychodzi. Dobrze, przeszykujcie się przy tym
6, 7.
Przeszykujcie się przy tym wyjściu koło mnie. Bo przy takim wielkim lobby może być ciężko, wam powiem. O.
Może jakieś inne weźmiemy. Te bardziej po lewej. Bo po prawej całkowicie.
Według mnie najbardziej po prawej.
Ej, ja już tworzę. Tworzyłem. Wbijaj.
Kto stworzył na 4?
Czemu?
Włączyłem na 3.
Dobra, może nikt nie wejdzie, może nikt nie wejdzie.
No to teraz się módl, aby nikt nie wylazł pod koniec.
O, było blisko.
O!
O, japoński!
To czytaj.
Użyj tego jako swoją korzyść. Wyjście ósme.
Dobra, ja już to skipuję. Lecę.
Czekaj, nie skipuj, zima, to jest to, na którym masz się wzorować.
Ale ja lecę, wiem.
No i świetnie.
No i dup.
1.
Zima, i teraz nie mamy kompletnie pojęcia, czy coś jest tu niepoprawnie. Świetnie, co sprawdzisz teraz? Bo my nie mamy pojęcia nic.
Jest okej.
Patrz, i teraz będzie z powrotem 1. A ja tak nie.
2. <clears throat> To tu zawsze było?
Co?
Nie pamiętam.
Taki obrazek? Tak.
Bo ja pamiętam, że te dwa z piarami.
Ja mam lepsze pytanie, czy to były dwie sztuki drzwi.
Tak, były.
To są trzy, ale okej. To było zakaz palenia, no dobra. To tak. Trzy. Wow.
Trzeci.
Dobra. O, zapamiętałem wszystko. Tak.
Rozdzielni elektryczny.
A tu było taki... Nie, tu musiały być takie kwadraciki.
Jest okej.
A zakaz palenia nie był... Nie był tutaj?
Nie, był tutaj.
Nie pamiętam.
Sprawdzałem. Na przodzie i na tyle był zawsze.
O, 4, no okej. A że tyle czasu bez anomalii, to trochę jest...
Ja nie pamiętam, czy to było.
I tu były zawsze dwie kratki wentylacyjne?
Czy to było tutaj? Cały czas?
Ten demon tak.
Ta, te dwa były. Tylko mnie teraz zastanawiają te kratki, bo nie patrzyłem na kratki właśnie. Co jest podejrzane? Rozdzielnie wiem, że 3.
Czyli korytarz, wyjście 8.
Ale nie wiem, co z tymi kratkami.
Był tu ten znak?
Który znak?
<laughs> To nade mną. Ja w takich grach dostaję schizofrenii po 5 minutach.
Wyjście. No ta, wyjście 8, no to tak.
Dobra, zaryzykujmy, że były...
Ale właśnie nie wiem, czy ta wentylacja. Jedynie ta wentylacja.
Zaryzykujmy, że były dwie kratki. Zaryzykujmy, że były dwie kratki. Były dwie.
To się nie.
Okej.
Dobra, zapamiętałem. Zapisuję. Co jest?
On nie ma twarzy, więc...
Ten gościu nie idzie jakoś...
On nie ma twarzy. Więc cofamy się.
Pierwsza anomalia w Ciulizi.
Dobrze.
Czy naprawdę tę grę przejdziemy, kuźwa, w 5 minut?
Tam jeszcze jest metro, widziałem.
Dwie kratki, korytarz, wyjście 8.
A czy te kratki nie były bliżej siebie?
Nie, one były.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
A to ostatnie? A. No dobrze jak dla mnie.
What the hell?
Ty! Kto już chciał wrócić?
Nie, czasami randomowo.
Aha!
Kto kliknął?
Ja nic nie klikałem. Teleportuję tak nagle.
A, gra stwierdziła, że jednak nas nie przepuści.
Co?
Za łatwo nam poszło.
Trzeba klikać nie w takim momencie.
To wszystko przez ciebie, Budyń. To wszystko przez ciebie, Budyń.
Nie.
Nie, według mnie trzeba klikać po prostu nie w takim momencie.
Jeden.
Byliśmy tak blisko. Jest poprawnie, to jest poprawnie.
Ty, stój.
Czegoś nie było pomiędzy tymi drzwiami?
A to było?
Co?
Nie, a to w ogóle tu zawsze było takie krwawe oko?
Nie.
Nie. To zawsze była tam kamera. Ty, a ty na to czekasz.
Okej, dwójka. I klikajcie nie. Bezpieczeństwo, pracujemy.
Jest okej.
Looks fine to me. Ja się dziwię, że do tej pory nie mieliśmy jeszcze żadnych takich anomalii, których byśmy po prostu nie widzieli.
Czekajmy na Budynia. Czasem. Pamiętaj.
Człowieku, my doszliśmy do siódemki. Tylko bóg gry jakiś nas pozbył się. Looks fine.
Pudding, ty na telefonie grasz?
Nie.
Okej.
A co?
No nie, bo tak chodzisz, jakbyś na telefonie grał.
Stój, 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 stój. Zawsze było tu napisane przejazd w lewo?
Idź w lewo, no.
Tak. A nie, nie w lewo, w prawo. A to nie jest... Czekaj.
Właśnie...
Sprawdź nagranie.
No ta, teraz bym musiał je zatrzymać i puścić jeszcze raz. Ja bym się cofnął. Chyba że to jest tłumaczenie i w tłumaczeniu jakoś źle coś poszło.
Czekaj.
Dobra, przeszukamy, może jeszcze będzie coś widać. Może nas to naprowadzi.
Czekaj, po prostu włączyłem na niemiecki. Keep left. No nie! Ja się cofam. Znaczy tak.
Kto kliknął nie?
Ja niechcący.
Dobra, piątka i czy miałem rację? Nie miałem racji, ale coś było innego.
No smoking, okej.
A.
Ej, zima, to było coś innego i my randomowo to znaleźliśmy.
Nie, ej, nie, nie, cofajcie się, dach! Nine, nine, nine.
Zima, dosłownie tam była inna anomalia, której nie zauważyliśmy.
Co to jest? Co to w ogóle za uśmieszek jakiś na ścianie, na suficie?
Nie pytaj mnie.
Nie. Gorzej, jeżeli by to było na przykład jakaś zmiana w napisie, to my jesteśmy w dupie.
Jaka jest, to wezmę na polski. A jak dla mnie okej wygląda. Nie, nie chcę wrócić.
Tak, do przodu. No i 7. S.
Siódemka. Mam jakieś złe przeczucie na temat tego pokoju.
Jest okej. No. Jest okej.
Gdzieś mnie w sercu kłuje, że to nie jest poprawna odpowiedź, ale...
Mi się wydaje, że tak.
Okej.
Okej, to na tyle, widzowie. Trzymajcie się, cześć.
Nie no, tam jeszcze było metro.
Jeszcze zima się tak nie śpiesz.
Jeszcze była ta...
Zajęło nam to 11 minut.
Pociąg był jeszcze.
Ale straszne, tyle anomalii widzieliśmy, o mój Boże.
No.
O, kto tam stał?
Zły koniec, przegapiłeś jedną anomalię.
Przegapiłeś jedną anomalię. Aha, powrót.
I to jest ten moment, w którym nam się gra zgliczował. Exit 8.
Okej.
Moje oczy.
Ta, wiemy, biały. Dobrze, poczekajmy, aż będzie zima. O.
To ja już mogę tu stworzyć.
Dlaczego przeczytałem Gio no gay?
Metro. Już.
Dobra, zima, szybko. Dobra.
Me. Pociąg. Pociąg.
Nikt ci nie będzie ciągnął.
Ty?
Dobra.
Ole pociąg.
Wyjście ósme.
O, ja pamiętam, co to było, ale nie będę spoilerował.
Czekaj, czy... O jest. Nie wiem. Ja wiem, co tu było, bo ja oglądałem. Wy się lepiej
A.
Ja też kojarzę.
skupcie na obrazkach, bo się mi to ogląda.
My będziemy na stacji i albo się wracamy do pociągu, albo tam na górze będzie przejście. Jeżeli to jest dokładnie to.
Tu takie coś.
Ja mam lepsze pytanie, jak zatrzymać pociąg.
I drugie pytanie, dlaczego wszystko jest po japońsku? Zegar się zatrzymał, pokonaj swój najszybszy czas.
Co jest?
Muszę iść w drugą stronę. No Boże. O, bo to jest ten typ.
Wydaje mi się...
O, to była anomalia.
No było ciemno, no.
Ej, to była anomalia.
No ta!
No.
Aha, bo ten jasny...
Dobra, cofamy się. Drzwi nawalają.
Nie, bo ten jasny pokój.
Drzwi na przodzie nawalają.
Ej, drzwi się otwierają.
To było tutaj?
Było.
Jo. Od kod QR. Czekaj, ja sobie kliknę zdjęcie. Ja sobie potem skanuję. Tak.
Kto zapomina, żeby kliknąć tak?
No kliknij ktoś tak. Gorsze jest to, że nawet nie wiem, jaki ma wagon.
On walizki nie ma.
Cofamy się.
Jak wy to zauważacie?
Retur kliknij.
Znaczy jego walizka tak leżała.
Czy ten rysunek zawsze u góry był jakiś inny jeden? Bo mi się wydaje, że to był taki sam zawsze.
Nie, rysunek ten był.
Ale na przodzie masz te same. Okej.
To było?
Było. Dalej. Tak. Jaki kolor miał walizki?
Nie, walizka jest tak.
Zawsze
Walizka jest tak. Ja dostaję schizofrenii. Tego nie było. Na bank.
To było.
Jo. No ty masz mózg, Retur. Big brain.
Ja się... Człowieku, zanim ja się zdążę przyjrzeć jednemu pokojowi...
O, wagon czwarty! Już widzę jaki.
Co?
Wagon czwarty masz.
A ty nie widziałeś tego wcześniej?
4.
Ja zanim zdążę się przyjrzeć jednej rzeczy, to wy już jesteście w kolejnym pokoju.
Czy ta piątka zawsze była obrócona? Nie, cofamy się.
Dobra. I mean, looks fine to me.
Nie.
Tu zawsze nie było tego jednego?
Czego nie było?
Z drugiej strony masz dwa.
Nie, tu też jest jedno.
Ale to mogło być tak właśnie specjalnie zrobić.
A tu są dwa właśnie. A tu też są.
Nie, raczej nie. Nie, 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 zima nie.
No tu nagle było.
Zaufam ci.
No.
Jest.
Nie, nie, czerwono jest, czerwono jest. Ja widzę u góry, że jest czerwono.
Faktycznie.
Tak. Nie ma typa, więc wracamy.
To jest koniec.
A okej, koniec. Czyli
Jej, do domu! Nie, do ekskluzywnej.
Naprawdę? Powiedz mi, że jest trzeci jeszcze typ gry.
Nie ma, na pewno, ale na pewno jest jakiś tam hard tryb, coś takiego.
No to wejdziemy na hard tryb, bo... No kuźwa, 17 minut odcinek, no bez przesady.
A podobno miałem się wkurzyć na tej grze.
Sądziłem, że jesteś większym idiotą i nic nie będziemy widzieć, że będzie więcej anomalii, ale...
Aha! No to chyba się pomyliłeś. Nie czuję się winny.
Przegapiliśmy jedną anomalię.
4
Znowu jedną
4 minuty, no what the fuck. Uciekaj, zanim będzie za późno, powiedział ostatnio ocalały. Dobra, pytanie teraz. Na hardkorze chcemy zagrać metro czy zwykłe?
Ja nie jestem z hardcore, bo widziałem, że jest tryb normal, ale zobaczymy.
Czekaj. Amaluk. Nie jest tryb niekończący się.
A.
To nie.
To
O. Dobra, to będzie na tyle dzisiaj. Trzymajcie się.
Nie, nie, według mnie wiesz, co zrobimy?
No.
Pytanie, metro czy zwykłe?
A, nie wiem.
Metro.
Czy metro wybierasz, zima też, tak?
Dobrze.
Dobra, czyli w pociągu. Robimy tak.
O,
Nie kończąc.
Do czasu, aż nie popełnimy błędu.
Już mamy jeden błąd.
a tu nagle pół za pierwszym razem.
Losowe otwieranie się drzwi metra nie jest anomalią.
Nie, bo ono się otwiera, jak my tutaj tylnie otwieramy.
A, no dobra.
To jest taki
Dobra, zapamiętajcie.
Tutaj babka jest.
Dobra. Mam nadzieję, że nie popełnimy teraz błędu za pierwszym razem, bo się wnerwię. Jest jedynka, to było pojedyncze. Ten obraz tu był. Ten obraz był tutaj, czy nie był inny?
Były.
Dobra, czyli idziemy do przodu.
Te były.
Wygląda spoko.
Nie.
Nie?
Nie.
A co zima jest nie tak?
No, popatrz, tu masz dzieci, ale tak, no nie sądzę, że tutaj to u góry obrazy, powiem wam tak.
Nie, te obrazy są spoko. Te górne obrazy są spoko.
Te u góry obrazy, no nie, mi się wydaje, że nie.
Nie, ta babka była zawsze.
Nie, są spoko zima.
Okej, okej.
Mówiłem ci. Okej, trochę ciemniej. Chyba. Pamiętaj, zima, że im dłużej się gra, tym bardziej się schizofrenii dostaje, tym bardziej wszystko wygląda nie tak. Nie, cofamy się, na znaku gaśnicy jest, no.
A.
Zawsze były półki nad <laughs> siedzeniami.
Tak. On miał takie zawsze oczy?
Tak.
Okej.
Wygląda na to, że ta stacja jest spoko. Tak. Zawsze było takie światło pomiędzy kratkami na górze.
Jest okej.
Wracamy.
Co jest nie tak? O!
Zobacz tam.
Faktycznie, na ścianę.
Czekaj, daj mi zobaczyć. A mi to małe pobrudzenie, no patrzcie na to.
Umiemy to. No nie, nie powiecie mi, że tego obrazu nie było.
A jakiego obrazu?
I on tu był.
Ten u góry.
Ten nie...
Ten u góry był.
Nie.
Był?
Był.
Are you sure?
Jestem siurem.
Czy ta flaga Brazylii tu zawsze była?
Dobra. Spoko. Jaka flaga Brazylii?
Sprawdzałem.
Jaka flaga Brazylii? O czym ty mówisz?
To chodź tam na koniec, taka ukryta flaga Brazylii. Na końcu. Może nie ukryta, ale... Tutaj.
Te drzwi zawsze miały złote wykończenia? No faktycznie flaga Brazylii.
Ale jak dla mnie okej.
U.
Ósemka była odwrócona.
Nie gadaj.
No nie!
Nie, to czekaj. Co? Nie, to przy końcu widziałem, że jakoś tak inaczej, że tak dziwnie jakoś było.
A przecież to nie jest niemożliwe, że ósemka się odwróciła.
Ale inaczej ósemka, jakby taki...
Obrócone napisy! Dawajcie na tył.
O.
W sensie mieliśmy zrobić po jednym błędzie, ale jak chcecie, to możemy zrobić dwa. Jak tak bardzo wam się spodobało.
Wracamy? Gaśnica.
To jest.
A to samo przy daszku gaśnicy.
Wracamy.
Wracamy.
Co się dzieje?
Wracamy.
A gdzie ja jestem?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie wy jest?
Gdzie tu jest spokój?
Ja pierdolę.
Zima!
Gdzie jest?
<laughs> Wracam. Co się dzieje? One były zawsze wyżej? No były zawsze w ogóle po pierwsze, to było?
No były tak zrobione, żeby nie uderzyć wzrokiem. Ja mi się wydaje, że te drabinki właśnie te.
Gdzie ja jestem?
Nie no, wszystko wygląda okej.
To jest cały bolen. Ej, halo,
I wracamy. Szyby.
co szyby?
No szyby, tam po prawo. Za tobą.
O!
Gdzie?
What the hell? Ej, czorne!
I ta gra mnie nie schizuje.
Ale wracamy.
Czorne, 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 czorne.
Ta gra mnie nie schizuje, tylko ja tak za bardzo gubię się, do którego peronu ja mam iść.
<laughs> Ja też.
7? Nagle mamy siódmy?
<laughs> Nie, właśnie my zrobiliśmy taki speedrun w którymś momencie, że dotarliśmy od razu do czwartego.
I mean, it's okay?
Ja nie wiem, czy powinniśmy być w siódmym.
Nie, w siódmym powinniśmy być.
Dobra, jest okej.
Dobra, naprzód. No teraz ósma. I teraz spójrzcie dokładnie, czy ósemka nie jest odwrócona.
Nie pamiętam.
Ja to było że ten...
Ej, ten znak jedzenia zawsze tu był, czy nie był inny?
Był. To chyba tylko ty dostajesz schizofrenię, wydaje mi się.
<laughs> Ja mam ciągle.
Okej.
Ja mam zima ciągle.
Nie masz dobrej pamięci.
I mam pamięć surykatki.
Mówisz. I wracamy. Gaśnica.
Znowu? Okej, drzwi za nami przez chwilę się otwierają magicznie.
Mam jakiś... I'm feeling strange. Dziwnie się czuję tutaj. Coś mi nie pasuje.
Daj mi zeskanować kod QR, poczekajcie. Bo jestem ciul ciekawy, do czego idzie ten kod QR.
3 minutes later. I takie, i pomyśl sobie, i teraz w którymś momencie anomalia jest taka, że kod QR jest inny.
<laughs> Ja...
To było chore.
Za każdym razem musisz skanować kod QR.
Czekaj, bo to jest jakiś link do strony. QR link. G9W.
Ja w sumie budyń my nie musimy czekać na zimę.
Aha, trzeba reaktywować ten plan. <laughs> Tego kod QR.
Aha, czyli ktoś, kto go postawi, już nie płaci za stronę.
No.
Jak przegapiliśmy anomalię?
To?
Jak? Gdzie anomalie? Czy to było naprawdę to, że
Gdzie?
Ej, kliknij, ej.
się drzwi magicznie otwierały z tyłu?
Retur, kliknij P. <laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo. No nieźle.
Szty!
Dobra robota. Pierwszy jestem sobie zadowolony. Zadowolony.
Ale i tak miałem w sumie kończyć, więc nie będę się tak denerwował, bo czasowo się wyrobiliśmy świetnie.
Jej, mogę wrócić do mojej ukochanej gry. O nazwie Generation Zero.
Na pewno. Dobrze, widzowie, pamiętajcie jak zawsze, jutro jest kolejny odcinek, a jak na razie to do zobaczenia.
Oby.
Siema.